I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sznoruwa, a to jest, jak zapewne widzicie, World of Tanks. I właśnie patrzymy tutaj na KW-1, który od jakiegoś czasu już przebywa w moim garażu. Niestety, jak już w poprzednim odcinku mówiłem, nie jest on ulepszony, ja nim praktycznie w ogóle nie jeżdżę, ponieważ jak tak sobie myślę, znowu będę musiał się ciągnąć tym wrakiem i będę musiał przyjmować kolejne ciosy od wroga, to aż mi się odechciewa. No ale cóż, na KW2 lub na T-150 warto by było iść, aczkolwiek ja tutaj stwierdzam, że bardzo prawdopodobne, że pójdę poprzez A20 na T34, po czym pójdę na T34-85 i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to są tylko takie zamysły i plany na przyszłość. Jak zapewne słyszycie, mam nieco lepszą jakość dźwięku z mikrofonu, to za sprawą właśnie nowego mikrofonu. Dlaczego? Ponieważ, no cóż, miałem na oku ten mikrofon już jakiś czas, jest standardowy, taki, no po prostu nie jest jakiś tam Blue Yeti za 600, tylko jest to taki mikrofon za 40 zł, ale sądzę, że i tak stanowi niezłą różnicę w porównaniu do mikrofonu z moich starych słuchawek. Znaczy z obecnych słuchawek, ale no, w porównaniu do starego mikrofonu, na którym do tej pory nagrywałem. O, w ten sposób. Okej, taki szybki przegląd naszego składu. Najlepszy jest u nas ARL44. Gdzie on jest? Pokażcie mi się tutaj. ARL, ARL, ARL34. To jest jakiś taki śmieszny czołg. Ja go pierwszy raz w sumie widzę. Możliwe, że to jest premium, możliwe, że nie. Po prostu ponieważ ja się nie znam i nie interesuję się czołgami francuskimi, ponieważ z tego co pamiętam, kupiłem sobie D1 i strasznie powolny on był. Owszem, był to czołg średni, czy tam nawet ciężki, o ile dobrze pamiętam, to chyba był średni jednak. W każdym razie był on strasznie wolny i no po prostu jeżdżenie nim oraz granie było katorgą. Okej. Co my tam dalej mamy? Mamy jeszcze Cromwella, <laughs> nie wiem jak to przeczytać. JGD PZ4 T150, T3485, typ 58, typ 58, VK30, VK300, 1H. Nie wiem, czy dobrze czytam, naprawdę wybaczcie mi tutaj moją niewiedzę, tudzież nieprzygotowanie. Ale cóż, jedziemy naprzód. Ja tutaj mam obecnie zamontowane to działo 122 mm, o ile dobrze kojarzę, albo 127, albo 125, ale prawie na pewno 122.
Więc tam na przodzie nam wyjeżdża Cromwell tier 6 wraz z T34-85. Właśnie teraz mój kolega idzie właśnie na T34-85, ponieważ mówi, że no, T34 jest naprawdę godnym polecenia czołgiem. Więc no cóż, chyba pójdę za jego radą i spróbuję sobie chociaż dojść do tego właśnie tam T34 i stestować później, czy no faktycznie się opłacało i czy fajnie się tam na nim gra. Tutaj jest Cromwell, który już powoli pada. Tutaj jest T14 oraz T1 Heavy. Zajedźmy tam może, tutaj nam stoi właśnie ten taki czołg niemiecki właśnie, którego też do końca nazwy przeczytać dobrze chyba nie umiem. Tutaj, czy ja go zauważę? Nie, ponieważ jest dach budynku, no nic. Tutaj widzę typ 58, to jest... Aha, typ 58 to jest po prostu kolejna podróba w nacji chińskiej. I z tego co widzę, to jest chyba T34-85 podrobione i widać, że on ma tutaj nieźle poharatany przód. No cóż, ja tutaj nie będę się odwracać do tyłu, tylko najlepiej będę patrzeć do przodu, czy właśnie wróg się nie wyłania, czy mogę kogoś utłuc, tudzież właśnie pomóc, chociaż go zranić. Ponieważ tutaj faktycznie ja jestem troszkę słabym czołgiem, ale moje działo jest na tyle dobre, że jeśli celnie i dobrze przyceluję i jeśli dobrze właśnie strzelę, to całkiem niezłe szkody może wyrządzić w czołgu wroga. T34-85 na nas jedzie. Ja tutaj przyhamuję, ponieważ coś czuję, że on będzie tutaj chciał nas zaatakować. Dokładnie tak. Nie, niestety on tutaj przejeżdżał zupełnie gdzie indziej niż ja się spodziewałem, ponieważ był chyba za budynkiem nawet, o ile dobrze patrzyłem. I cóż, tutaj jest T1 Heavy, tak, zgadza się. I właśnie nasz KW-1 oberwał. No nic, po prostu przebijemy się tutaj tędy i... Tu, yeah, zabity jednym strzałem, pięknie, pięknie. Piękny start. Niestety już obrywamy coraz bardziej i niestety wyjeżdża na nas T1 Heavy, który ma niestety nieco więcej życia niż ja i niestety coś czuję, że nie zwyciężymy tego właśnie pojedynku. Ale mimo wszystko działo sprawuje się całkiem nieźle. Niestety jego czas przeładowania no, jest <laughs> naprawdę beznadziejny. Tak więc widzimy się w kolejnej bitwie. Okej, z racji tego, że nie chce mi się czekać, aż nasz KW-1 powróci z bitwy, ja tutaj sobie pójdę w T2, w M2 Medium, tutaj jest T2 Medium, mylą mi się te dwa czołgi, znaczy się teraz mi się tylko pomyliły. Jak zapewne widzicie, mamy tutaj najlepszy silnik, który dało się tylko zamontować. Jest otwarta droga na M3 Leech tieru czwartego, który jest jakim czołgiem? Czołg średni. Nie wiem, dlaczego ostatnio go nazwałem czołgiem, to znaczy nie właśnie nie czołgiem, tylko niszczycielem. Pewnie dlatego, że on ma tutaj to takie śmieszne działo, które mnie zdezorientowało.
Popatrzmy, mamy tutaj działo 75 mm, gąsienice ulepszone oraz mamy do odblokowania 37 mm, ale mimo wszystko ja go tutaj patrzeć na nie nie będę tam wchodził. Bitwa. Kontakt. Właśnie widzę, ktoś mi tutaj pisze, jest to znajomy, ja tutaj właśnie nie będę pokazywać tych rozmów, bo no cóż, to jest <laughs> prywatne i tyle. BT7, Chicha, Cruiser 2, Cruiser 4. Tutaj mamy jeszcze D2, FCM 36P40. Pewnie znając życie to jest francuski, tak czy nie? Na szczęście, co ja mówię, niestety on stoi tam nieco dalej i nie mogę go zauważyć. No ale cóż, składy są w miarę wyrównane, trzecie tiery na trzecie tiery. Tutaj wyjątkiem są nasze artylerie SU-18, które są tierami drugimi, ale oczywiście artyleria ma potężne pociski i przebija pancerze nawet tierów chyba czwartych, o ile dobrze mówię. No i cóż, zobaczymy, kto gdzie będzie jechał. Ja najchętniej pojechałbym lewą stroną, prawą, ponieważ tam jest często co powybijać. Aczkolwiek chciałbym właśnie tutaj stestować to działko 75 mm, które dosłownie no, krótki okres czasu temu zamontowałem, ponieważ właśnie dzisiaj, dosłownie chyba 15 minut temu, kiedy jeszcze nie nagrywałem, to znaczy zanim rozpocząłem nagrywanie. Cóż, ile osób jedzie w tą stronę? Z tego co widzę, co najmniej trzech łącznie ze mną. I chyba jeszcze jedna osoba będzie tutaj w tą stronę zmierzać, ale zanim ona tutaj dotrze, no to troszkę minie. No nic. M3 Stuart, Cruiser 2. Może damy radę, może nie, to się jeszcze okaże. Najwyżej będziemy wzywać posiłki, ale oczywiście nikt nie przyjedzie. Cóż. Tutaj widać główną drogą już podążają ku naszej bazie właśnie wrogowie. Na szczęście tam chyba zostały co najmniej kilka, co ja mówię, niestety mamy tylko jedną artylerię, czyli jedna nasza artyleria tutaj została. Tutaj wyłonił się Chicha i tutaj jest M2 Medium, którego planuję ustrzelić. O proszę, 10 punktów tylko niestety, ale na szczęście zdjąłem mu gąsienicę, co jest jakąś tam przewagą. No i proszę bardzo, zabiłem. W sumie należny mi kill, ponieważ rozpocząłem na niego ostrzał, więc powinienem tutaj właśnie zakończyć. Na szczęście nam tutaj pomógł kolega i zdjęliśmy go dosłownie na dwa hity. Okej. I tutaj BUM! I zniszczony kolejny. Niestety gościu tutaj chyba nie dawał rady, albo ma po prostu ciężkie działo, które nie zdążyło się przeładować. I sądzę, że nieuważnie mu zabrałem właśnie killa i no nie było to do końca spoko. Tutaj Chicha nam na górze czai i niestety chyba w niego dobrze wycelować nie będę mógł, zgadza się. Tutaj BT7 jeszcze na nas czai. My tutaj przejedziemy do przodu, ponieważ po prostu nie mamy więcej ludzi.
Tutaj T46 jedzie, spróbujemy ich tutaj powybijać, aczkolwiek nie wiem, jak mocny jest pancerz właśnie tego czołgu, ponieważ już nieco tutaj nam życia zostało odebrane. Tutaj Chicha tutaj się chowa, wyłania, ja pierdzielę, nie trafiliśmy i właśnie zostaliśmy nie wiem, zdegradowani chciałem chyba powiedzieć, ale niestety zostaliśmy zniszczeni. Popatrzmy, jak tutaj sobie poradzą jeszcze chwilkę. Niestety nam M3 Stewart sobie cienko radzi. Niestety nie przyjechali tutaj na czas nasi. Jedzie teraz tutaj posiłki, jadą posiłki w postaci, popatrzmy tutaj, popatrzmy, kilku czołgów. Mianowicie są to ten FCM36P40, Lux i Cruiser 4. Tutaj Chicha, który właśnie nas zabił, już stoi sobie na polu bitwy martwy. I teraz wychodzimy do garażu, popatrzmy, czy nasz KW-1 wrócił. Miejmy nadzieję, że tak. Tak, zgadza się, wrócił. I zobaczmy, czy możemy coś w nim ulepszyć. Niestety nie, więc po prostu rozpoczynamy kolejną bitwę. O proszę, bardzo ładnie wyrównane składy. Churchill 1 tylko jest nade mną. I jesteśmy właśnie drudzy w składzie. Pod nami jest jeszcze jeden KW-1, później są Crusadery, potem jest PZ3 łamane przez 4, nawet dwoje, PZ4, SU-85, StuG3, nawet dwie sztuki, nie, przepraszam, trzy sztuki i typ T34, czyli chińska podróba T34, który jest rosyjski. I cóż, wyruszymy na bitwę. Miejmy nadzieję, że poszczęści nam się i nasze działko 122 mm przyniesie niezłe szkody wrogowi. Popatrzmy, kto tutaj będzie w jaką stronę jechał. Ja najchętniej udałbym się za Churchillem jedynką, ponieważ on stanowi całkiem niezły czołg i moglibyśmy jakoś tam razem współpracować i może coś byśmy uciułali. Ewentualnie pojadę właśnie tutaj z naszym KW-1, gdzie on tam będzie jechał. Z tego co widzę, on ma nieco inne działo niż ja, no ale to raczej normalne, ponieważ możliwe, że on ma właśnie to 85 mm, na które... No brawo, karambol na sam początek. Możliwe, że on ma właśnie to działo 85 mm, na które ja obecnie zbieram. Tutaj Churchill 1, nawet nie wiem, jakie ma działo, ponieważ nie miałem go i nie mogę tego określić. Tutaj na nas się pcha Leonidas PZ4 i tutaj podjeżdża właśnie typ T34. Nawet tych T34 mamy dwoje. No oczywiście to są tylko podróby, jak przedtem już wspomniałem.
I cóż, niestety nasz ciężki czołg KW-1 ma tutaj problemy lekkie z wjechaniem na górkę. Jak widzicie, obracam się, a on jedzie do tyłu już. No ale cóż, mam nadzieję, że jakoś jednak coś damy radę tutaj zrobić. Niestety spadki teraz sięgają nawet 40 i wyżej FPS-ów, co jest po prostu dziwną rzeczą, ponieważ no cóż, normalne to na pewno nie jest. Tutaj jedzie ten Stugie trójka. Właśnie w coś się wpieprzył, albo ktoś go pieprznął i stracił prawdopodobnie zawieszenie, ponieważ... A nie, wydawało mi się. Albo po prostu on użył zestawu naprawczego, ponieważ tak na chwilę przystanął i to było troszkę dziwne, że podczas ostrzału staje. Chyba że on stanął chwilowo przy osłonie, stosując właśnie taktykę od osłony do osłony. No ale raczej tutaj się tego używa w strzelankach, więc no cóż. Znaczy <laughs> czołgi. World of Tanks również jest strzelanką, ale taką no niezbyt normalną, ponieważ tutaj jeździmy czołgami, a nie chodzimy jakimiś hipkami jak zwykle. Tutaj Crusader do nas strzela, mam nadzieję, że nasz pancerz to przeżyje. Ja tutaj chciałbym się wybrać na T1 Heavy, aby mu przebić pancerz i go dobić. Niestety nasz czołg tutaj obrywa coraz mocniej i chcę trafić teraz w tego Churchilla, nie, przepraszam, T1 Heavy i mam nadzieję, że teraz mi się to uda. I uwaga, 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 decydujący cios! 44% mu pozostaje. Ja jeszcze mam nieco życia. Niestety muszę się chyba wycofać, ponieważ z tego co widzę jestem pod mocnym ostrzałem. Niestety zniszczyli nam zawieszenie i zginęliśmy. To był bardzo głupi błąd z mojej strony. Tak wyruszać na szturm właśnie czołgiem ciężkim i to w dodatku na T1 Heavy, który naprawdę jest ciężkim czołgiem. On jest no linii amerykańskiej. Cóż, robimy krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, z racji tego, że poprzedni, cały ten odcinek, który nagrywałem, trwa jakieś 12 minut, pozwolę sobie jeszcze tutaj zrobić jeszcze jedną bitwę. Dokładnie odcinek chyba trwał nieco ponad 13 minut, więc naprawdę to jest całkiem mało. Mam nadzieję, że wy oglądacie długo i całe odcinki z World of Tanks. Więc po prostu stoczę kolejną bitwę. Tutaj jedzie z nami T82, my jesteśmy czwarci, przed nami są jeszcze tylko Chicha i BT7. Pojedziemy sobie tutaj właśnie na tą bazę, ponieważ to jest jakiś ten tryb, w którym jest tylko jedna baza, nie jest to tryb podboju ani potyczki, ponieważ to są chyba tryby od czwartego poziomu tieru, od czwartego tieru po prostu dostępne. I cóż, zajedziemy tutaj, T82 nam pomoże, ponieważ jest to niszczyciel, więc będzie on nieźle tutaj dawał we wroga. Mam nadzieję, że postaramy się tutaj razem z teamem zrobić tak w ten sposób, że po prostu zajedziemy bazę, a reszta będzie nas osłaniać tutaj dookoła.
Ale czy na pewno to się... Aj, człowieku, nie zajeżdżaj mi drogi. Czy to się sprawdzi? Nie wiem, mam zielonego niestety pojęcia. T2 Medium na nas jedzie, który jest czołgiem tieru drugiego. I zaraz chyba się wyłoni. Niestety straciłem go z radaru i nie chcę strzelać na oślep, ale teraz już mogę wystrzelić 33 obrażenia. BT-7 w nas właśnie strzela i z tego co widzę prowadzi na nas ktoś ostrzał, ale chyba właśnie nie jest to nasz BT-7, który nas tutaj, do którego my akurat strzelaliśmy. Tutaj jest M2 Medium kolejny. Znaczy kolejny. O proszę, 169 obrażeń. Ładna penetracja przodu i tym samym zabójstwo wroga. D2 i PZ38T bodajże, ponieważ nie mogę doczytać. Tak, PZ38T, a po sylwetce tutaj poznać nie mogę dokładnie. I tutaj właśnie wjeżdżamy kolejnym czołgiem, czyli nami na tutaj bazę. Przejmujemy w raz, dwa, trzy, cztery czołgi i tutaj właśnie zmierzają ku nam jeszcze T82, PZ38T, 3H oraz PZJG1. Popatrzmy, tutaj nam się wyłania T82, który ma niestety łupnia, ponieważ jest to niszczyciel, jak zapewne przedtem już tutaj mówiłem. I tutaj z tego co widzę, chyba do nas celuje. O, ops, ops. No nic, tutaj T2, M2 Medium, znowu pomyliłem nazwę. Osłonił nas. Bardzo miło. Ja tutaj niestety nie mogę się wprowadzić pod ostrzał. Kurczę, muszę się wycofać, ponieważ zaraz zginę. Ojejku, jejku i niestety przegraliśmy. Było to troszkę failowate, no ale cóż. To jest koniec kolejnego odcinka z gry World of Tanks. Mam nadzieję, że Wam się podobał, tak więc zapraszam Was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!